A ci co? Kto to jest?
Wypierdalaj! Wypierdalaj! No wyjdź z tego auta, już mi
Kogo my tu mamy?
Dobra.
tak kurwa zabrudziłeś wszystko.
Em,
Dobra, później.
Idź na bok.
Chodź, Robert, chodź, co?
Co?
Chodź, zapalimy, na spokojnie.
Masz jakieś kurwa K P P?
co? Co ci się stało?
Słuchaj, nie wiem, czy nie pamiętasz jeszcze, y, ale no, uratowałem ci wtedy życie, tak?
E,
W tym lesie zadzwoniłeś po mnie.
Zjebie cię z tym autem do oceanu, anu, kurwa, chodź.
a, no.
Nie wiem, czy kojarzysz, no.
No, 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 no.
No i powiem tak, no widzę, co sobie...
Czekaj, czekaj. Weź, weź zajmijcie się tym Maxem.
Dobra, dobra, bo mi kurwa tak tapicerkę ubrudził, ja jebę.
No trudno, wypierzesz.
Please. Będzie to zlizywać później.
Dobra, jedź z nim na kawę później sobie.
No dobra, chodź ten.
No.
No, co, co tak chodzisz? Co ci się stało?
No, ku- nie, nieważne, nieważne, długa historia. No widzę, że trochę, trochę sobie działasz, tak? Trochę sobie jakieś głośniejsze ruchy były z twojej strony. No ale muszę cię ostrzec, tak, bo no tutaj y, w mieście jest ktoś wyżej niż tylko Bladesi, tak? Bladesi to jest po prostu marionetka, tak?
A to Bladesi dalej są, czy jak to w końcu wygląda?
Y, Pewnej grupy. Bladesi dalej są, Bladesi zawsze będą.
Okej.
Tylko trochę bardziej pod przykrywką działają. Ale Bladesi to są tylko marionetka czegoś większego, tak zwanego L H F, tak?
No dobra.
No i z tego, co słyszałem, L H F, poznasz go pewnie za niedługo.
Kogo?
No i z tego, co mi wiadomo, to zaczął się tobą interesować, tak?
Okej.
Zaczął zauważać, co tutaj robisz, co w ogóle ty no, co robisz, co wyprawiasz z chłopakami i no możesz mieć kłopoty przez niego, dlatego no powiem ci tak, no, no bo to jest jednak osoba, która ma pod sobą praktycznie całe miasto.
A dlaczego?
B I P, policję, część, chociaż część policji, nie wiem czy całą. No, dlatego tutaj myślę, że jedyna osoba, która ci może z nim pomóc, która y, ma jakieś doświadczenie i wie, jak sobie z nim radzić, tak?
No.
To jest po prostu Aiden, Aiden Morgan.
Aiden Morgan, no.
Musisz się do niego zwrócić o pomoc w takim razie, bo naprawdę ten cały El Jefe to jest naprawdę niebezpieczna osoba i no, kurde, tak się dobrze ukrywa, że kurde, no nie, na pewno go nie znajdziesz, a potrafi robić dużo.
Okej. No, no dobra, to skontaktuję się z nim i pogadam.
Zwróć, tak. On ci wszystko wytłumaczy więcej, ja tylko, tutaj tylko jestem, żeby ci to przekazać.
No, no dobra, to dzięki. To odezwę się do niego, może nawet teraz?
No, powiem, no, no, jak chcesz. No, ale masz.
Dobra, to dzięki, idę się ogarnąć, bo po akcji jesteśmy świeżo i ten.
No, no, no.
To dzięki wielkie.
Spoko, spoko. A jak ci będą kleić jakieś wany, to lepiej uważaj.
Okej.
Bo ty się zaparłeś.
E,
Gdzieś.
Idę zabić zaraz.
Stop!
A co, co tak w ogóle był za tam młody?
e, on, on mi wtedy tam pomógł ten, e, w tym lesie, jak mnie ci federalni.
Stop, chłopak.
A.
I ten ostrzegł nas, mnie,
E.
Nie?
Co nie?
I co z nim?
że zaczął się nam, nami interesować jakiś e, El Jefe, El
Mark?
Nie.
A to zapierdalaj
Jefe
O kurwa.
cię.
A nic, nic.
To go zabij.
Yy, słyszałem coś.
i że mamy uważać odnośnie
Nie strzelaj, debilu, nie!
E, no, no.
jakichś suwów śledzących i w sumie to tyle mi powiedział.
No. No, wiesz co? y, W sumie dobrze, że nam to powiedział.
E,
A kto, kto tak w ogóle ten? Bo O G nie ustaliliśmy.
Będą strzelał, dobrze.
to ustalimy zaraz.
Mieliśmy ustalać, a nie ustaliliśmy.
Mo-
Nie wiem, ale zobaczcie za moje plecy.
O kurwa. Jak na zawołanie.
Normalnym gangsterem. Radziłbym lepiej nie wychodzić na razie.
Radziłbym nie strzelać.
A raczej de temu debilowi za...
Kurwa, zaraz zastrzelę tego debila.
Co?
Debilu! Ty rozumiesz, że tam jest czarny samochód?
Zobacz jak...
Gdzie?
Zob...
Debil.
Zobacz jak...
Robert, pogadaj z nim. Mark, chodź na słowo.
Słucham cię.
E, ty kojarzysz Aidena?
No przecież gadałem ci ostatnio o nim.
A, no. Ten. E, ten gościu teraz tu przyszedł, powiedział, że tylko on mi może jakby bardziej pomóc, czy coś takiego.
Aiden?
No, i żebym się z nim spotkał, czy tam skontaktował.
No to najlepiej by było, jakbyś to zrobił.
No ale co, teraz?
No... Najlepiej, no... Która jest teraz godzina? No... Szósta jakoś. No to myślę, że przestępcy nie śpią tak wcześnie.
Świta. On chyba nie śpi, nie wiem w sumie.
No... Najlepiej by było.
Dobra, to i tak się miałem z nim skontaktować odnośnie zioła, które mam, że może by kupił czy coś. Dobra.
Mm, wątpię. A jeszcze nie znam jego posady, ale dobra, no.
Dobra.
Okej, no to...
Ogarnąłem już.
Co tam?
Co, idę się przebrać.
Dobrze. No...
A ja...
Wy też się przebierzcie i siedźcie może na dzielnicy, bo Marabunta może odbić. Znaczy
No.
A ja, wypier...
odbić.
A ja wypierdalam spać.
Dobra, czekaj, ja wyjrzę, czy nie ma tego.
I tak nie przejdziemy, nie ma, jest jedno wi-, dalej stoi, fajnie.
No.
Jakieś auto? Jakieś kurwa stoi z przodu.
Nie wiem. O, a kurwa. Wytłumacz mi, dlaczego ten debil ma kaburę na wierzchu.
Zobacz, jak on się na akcję ubrał.
No, ja się nie dziwię, że prawie się wykrwawił.
Okej, dobra, to dzwonię do tego Aidena. Mam jego numer. Jeszcze auto sobie muszę jakąś, jakieś ogarnąć, ale zanim to, to... Kurwa, to chujstwo dalej stoi.
Halo?
No, e, no, halo, cześć.
A, Kaj, dobra, bo kartę SIM musiałem no mieć założyć.
A, no, rozumiem, rozumiem. E, ten, e, sprawa jest.
No. Słucham cię.
E, niezbyt to jest rozmowa.
Doszedł do ciebie moja wi- doszła do ciebie moja wiadomość?
W sensie?
Mm, taki młody był w biało, biało-niebieskim ubraniu.
No był jakiś, no był, no o to mi chodzi, no.
A, no to dobra, kulał, kulał.
No kulał, no.
No to dobra, to, to on. Wiadomość była.
Czemu on kulał?
E, dobra, to...
Pytałem się go, to powiedział, że... No dobra, no.
To co tam potrzeba?
No odnośnie tego, tej rozmowy. Miałem się skon-, z tobą sko-, skontaktować i spotkać, czy coś takiego.
A, tak. Mm, to nie jest rozmowa na telefon, jak rozumiesz.
No, rozumiem, to gdzieś mam podjechać? Jak to wygląda?
Yy, a gdzie ci będzie najbliżej? Ja podskoczę.
Nie jestem w mieście, mogę podjechać gdzie tam se chcesz.
Mm, to możemy w sumie tak na doki trochę podjechać. Mam pewną miejscówkę.
Na doki. No dobra, to podjadę.
E, doki od strony... Mm, już ci jakby to powiedzieć... Od strony... E, od strony Cayo Perico, kojarzysz?
No, ta taka wyspa, no.
No to tam najbliżej, jak możesz.
Okej. Okej, okej.
Albo po prostu sobie wybierz miejsce i daj mi lokalizację, ja muszę i tak się przebrać.
No dobra, to podjadę tam, podjadę tam.
Dobra, daj mi lokalizację, dzięki.
Okej. No to widzowie, witam was w czterdziestym szóstym albo piątym odcinku, już nie wiem. Eee, co, no dziwne. Właśnie, ty jedzie z nami tu coś? Nie jedzie, nawet nie wiem, co za marka samochodu była, ale wyglądał jakiś, nie wiem, Audi? Audi, Mercedes? Coś takiego wyglądało, ale co to było, to w sumie nie wiem. Ja tak na autach się aż nie znam.
E, więc nie wiem, czy to już nas obserwuje, czy to był jeszcze ktoś inny. Jadę teraz na te doki, spotkamy się z Aidenem, no i się może czegoś dowiemy, może czegoś więcej o mieście. Albo o tym, kto panuje w mieście. No, zobaczymy. A, no i oczywiście wszystkie linki macie w opisie. Zapraszam do subskrybowania, dołączania, subskrybowania Alta i naszego kanału e, ekipowego. E, no i co? To by było chyba na tyle z tego takiego gadania, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. No, jestem tu i, i tak jeżdżę i nie wiem.
Eee, dasz lokalizację najlepiej?
Obok, obok Bookstars? A, no dobra.
Bookstores, a tam, dobra. To daj lokalizację tak czy siak, będę miał najbliżej, najlepiej.
Czekaj. Eee, jak to się ten? Aha, tak, tak, wiadomość. Jak ja mogę lokalizację mu dać? Hmm. Aiden. O. O, no. Działa. A tam miałem takie ikonki. Tak jakby lokalizacji. Jak to wygląda? W ustawieniach może jeszcze bym sobie pozmieniał? Albo to zrobię, widzę, poza nagrywką już ustawienia sobie dostosuję tego telefonu. Bo mamy nowy telefon na serwerze, więc... No. Tak to wygląda. Mamy nowy telefon na serwerze i... No i tyle. Ale jest dobry, działający. Póki co. Coś jedzie.
A to on, dobra.
Tutaj?
Albo poczekaj chwilę. Albo siedź w aucie i tyle. E, dobra, no. Zdo- Młody. Siadaj za kierownicą. Sorry, on trochę kuleje, wiesz. Co chodzi, nie?
Widzę.
No, e, dobra. Je, jak ci mój człowiek mówił, no, no jest nieźle, nie? Ostatnio miałem transport e, i niestety to była podpucha, więc dlatego wysłałem właśnie tego.
Transport? Jaki transport?
Eee, długo by opowiadać, wiesz.
I co, i zaatakował cię ten cały El Jefe? I ci przy...
Nie Hefe, tylko szef Bladesów. Jego, nazwy to maskotka, tak? Jakoś tak to mogę ująć.
A, parobek.
Klapek, no parobek, o!
A.
No i no wiesz, no. Nie będę ci mówił, że nie chcę cię narażać, bo byłem kompletnym skurwysynem, bo no wiadomo o co chodzi, tak?
A, czyli chcesz mnie naraża- narażać.
E, Nie od razu Rzym zbudowano. Najpierw było Piaseczna i młody.
Okej. No.
Dobra, ale tak już bez żartów. E, Młody, o czym mu wspomniałeś jeszcze? Przypomnij.
No, że możesz pomóc o tym, że y, El Jefe się dowiedział o tym, co robi.
O, dobra, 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 tyle mi. E, No, ojciec mi głównie powiedział o tym. A ojciec to też niezły był. No, no, po prostu uważaj na siebie i, i, i lepiej z tymi swoimi parobkami za bardzo nie lataj.
Jak parobkami?
Wiesz, o kim mówię. Robert, Max.
A, no.
O, chyba że o kimś jeszcze nie wiem.
Nie, no jest jeszcze jeden.
A kto taki?
Mark. Mareczek.
Mareszek. Ja powiem ci tak. Ja też miałem przyjaciół.
A, bo ty się, ty się z nim w ogóle znałeś tam, coś tam wspomniał.
A, Mark! Ja, dobra.
W sensie, no.
Faktyka.
Tylko że on na urlopie był?
Jezu. No, był. Miałem go poinformować, a zapomniało mi się.
Ha, zapomniało ci się poinformować go, że gang się rozpadł i wyłapało wszystkich.
No, człowieku, on, on z pół roku, on z, po pół roku się skapnął, że nie ma już gangu i sobie przyjechał na ośkę, dałeś mu mój numer i, i poszedłem z nim na piwo.
No. No. No przecież wiem. My mieliśmy jakąś strzelaninę z Marabuntą, siedzimy na ośce, nagle przychodzi jakiś gościu w niebieskim i celujemy do niego, bo nie wiemy, co to jest.
No.
A on mówi, że Sinnersą jest. Tylko że na urlopie był.
No, Mareczek to też niezły agencik. Myślę, że Mareczek z nim by się dogadał akurat.
Nie wiem. Jakiś taki trochę...
Yy, Młody też jest odklejony, jak się czegoś nawciąga albo napali. Ostatnio gadał. O czym gadałeś, młody? A, jestem upa... Coś tam, coś tam. Nie wiem.
Upalelelelelelony.
No, więc...
Okej. Co mu się stało?
E, od razu ci... No, ja, no, palił zioło.
Wypadek na rowerze? A, palił zioło i jeździ na wózku.
A.
Okej.
A nie! Właśnie jakby ci to powiedzieć, <laughs> miał przykrą sytuację z moim byłym znajomym.
Kolega chyba został rzucony o ścianę.
A. Jak został rzucony o ścianę?
Wiem, nierealne, ale tak.
Okej, nie wnikam.
Dlatego, dlatego niektórzy go nazywają Hot Wheels. Ale już niedługo. Dobra, ogólnie powiem ci tak, ja miałem też znajomych, też im jako tako ufałem, ale przede wszystkim patrz im na ręce.
Okej. A czemu? Co się może stać?
Z jednej strony mówią ci dobrze, a za twoimi plecami mówią źle.
Znaczy...
Rozumiesz?
Nie, no znaczy, no, no rozumiem, no.
Nie ufaj im w stu procentach.
Okej.
Szczególnie ten Robert, co ma, co on ma za uszami. Szczególnie z Grenady, sytuacja w Grenadzie.
No, nie myję się.
Nie wiem, czy słyszałeś.
A, no, coś tam słyszałem, ale nie, nie wiem w sumie do końca, o co chodzi i... I, no i tyle.
No, no także co?
Eee,
Co ja ci mogę tu powiedzieć jeszcze? No tak.
a kim jest ten El Jefe wreszcie?
El Jefe to jest byt, nie człowiek. Nie zabijesz go normalnie pistoletem.
Jakby... Eee, spoko.
No nie powiedziałbym, że spoko.
Tak, e, czyli okej. Czyli zainteresował się mną nie człowiek. Okej, rozumiem.
Oj, gdybyś go zobaczył, ja byś był taki ucieszony.
No dobra, to jakbyś y, coś potrzebował czy coś, to...
A to twoje autko?
Nie, kradzione.
Klasyk. No, młody też zajumał wózek.
Miałem... Nie mam, nie mam auta. Miałem motor.
Mhm. A co się stało?
Ale wybuchł mi na akcji w sumie dzisiejszej, wczorajszej.
Aha. A. To nie jest, nie jest, nieźle, nie? A opowiedz mi coś o nich, czy normalnie się zachowują, czy mam was tam odwiedzić?
Kto? A, chłopaki.
No. Bo wiesz, jak ja odwiedzę ich, to się nie skończy na rękoczynach.
Eee, zależy kto. Zależy kto.
Yy, a kto odwala, tak powiem.
W sensie Mark ma jakieś swoje odklejki czasami, jak gada jakieś głupoty. Ale jak czasami trzeba, to czasami myśli i jest poważny. Eee,
To zmądrzeje jeszcze, uwierz mi.
Robert w sumie można powiedzieć, że bardziej się przejmuje swoim samochodem niż, yy, niż nie wiem, niż nami.
A Max, no Max to Max, trochę strzelał na dzielnicy bez sensu, ale
Dobra, mm, tak pozwól, że ci przerwę.
i nie myślał, no.
Wy chcesz się założyć gang, czy jak?
No, chcemy, no.
No to em, radziłbym się ogarnąć, bo O G ma dbać o swoich ludzi i ma trochę mieć oleju w głowie.
No, chyba tak jest, nie wiem.
No, raczej na pewno. Ja pamiętam poprzedniego O G Sinnersów. O, ten to był niezły akurat.
Ten młody czy ten stary?
Nie. E, <laughs> O kur... Obaj.
Nie, bo był ten stary i był ten zastępca.
No.
I ten stary później zginął i pałeczkę zamiast przejąć zastępca, przejął jego syn.
No wiem.
I ten syn w sumie nie wiedział, co się dzieje, z tego co pamiętam.
<laughs> Ale nie, dobra. Syn akurat był niezły, muszę przyznać, nie?
Ten syn jakiś taki odklejony z tego co pamiętam był, no ale no.
No. No a ja współczuję na przykład młodemu, bo w zimę to musiałby siedzieć na wózku. W sensie temu, mojemu.
A, a on czuje nogi czy nie?
No.
No tak, ja mam tylko... Ja ogólnie mogę
A.
Trochę.
chodzić, ale mam tylko wózek, żeby ich nie odwręczać, bo no.
A. Nie, bo
No.
Jakbym się wypuszczał.
jakby nie czuł, no to by... To by mu palce przynajmniej nie zmarzły. I nogi.
A no w sumie? Ale wiesz, jakby zjadł ostrego kebaba, to by nie poczuł teoretycznie.
Ty, no w sumie.
To w sumie z jednej strony plus, z drugiej minus. Minus taki, że nie może prowadzić motoru ani samochodu. Nawet roweru. Ale w sumie plusy takie, że może wypić ile chce, a ja go wożę.
Widzę właśnie.
No.
No. To młody lecimy zaraz na browara. Do Tequilali.
No i na mu.
No. No, a także uważaj, jakby jakieś czarne auto czy cokolwiek, bo by ci śledziło, o, e, to od razu dzwoń. I no, tego typu.
Okej, no dobra. Jakbyś...
Będziemy musieli za niedługo na piwko, lepiej się poznać.
Okej, jakbyś coś też potrzebował, czy coś, to też tam dzwoń.
No raczej, to raczej ty byś potrzebował ode mnie.
No ale wiesz, jakbyś, nie wiem, coś odnośnie, nie wiem, gangu, chociaż odnośnie gangu to też za dużo nie wiem, ale...
No spoko, czaję. E, dobra. Nie, nie obrazisz się, jak za jakiś czas bym wpadł, obczaić jak wam idzie?
Ale no. Nie, spoko, wpadaj.
Dobra. Ja ci obiecuję, jak jeden z twoich parobków będzie do mnie celował, osobiście wyjmuje kałacha.
Z dupy?
Nie. Z G...
A.
Forda.
Robert tak umie, no ale dobra.
No, no wiesz co, ja wolę się z nimi za bardzo nie zadawać, nie wiem jak ty. Ale no dobra, no.
Wiesz, tam spoko, z- Czasami się fajne rzeczy dzieją. Nie wiem, ostatnio bankomat ukradłem z Markiem.
No właśnie mi opowiadał, że zgubiliście.
Znaczy prawie. Nie wiem, no tu jechaliśmy tunelami, chyba się w tych tunelach odpiął. Linka się zerwała albo się odpięła, nie wiem. Zgubiliśmy bankomat, ale przeżyliśmy.
No ty to majster jesteś.
Jakoś. Tak, to y, nie przeszkadzam już, tak? Tam rób swoje jakieś te gangsterskie tamte.
No nie przeszkadzasz. Nie gangsterskie, ja się nie uważam za gangstera. Bardziej za przestępcę.
A, no to te,
Ciebie bym raczej uważał za gangstera trochę.
te przez, przestępcze rzeczy tam, nie wiem, baw się z tymi swoimi Włochami, El Jefami.
Życie gangstera nie jest takie proste.
Otóż to. No także ja mówię, uważaj na tych swoich patołachów, a młody, teraz pora wózek tworzyć.
Eee,
A uwierz mi, Kaj, ciężko z tym jego wózkiem czasem. No kur... Nie, dobra, potrącę ci z wypłaty. Nie płacę.
domyśliłem się.
No.
Okej, tak, to cześć.
E, dobra, no to powodzenia. Jakoś może jutro bym mógł wpaść.
Spoko.
Dobra. To miłego.
Tak. Okej, widzowie, czyli co? Dowiedzieliśmy się, że nad Bladesami jest jeszcze jakiś... Zajebiście. Jest jeszcze jakiś e, El Jefe, że on ma wtyki w F I B, ma pod sobą całe miasto, czy ma dla siebie całe miasto? Jakoś tak. E, ten kolega Aidena został rzucony o ścianę, nie wiem jak, ale spoko. Może przez kilka osób w takim razie, no bo to nie powiedział, czy przez jedną osobę, czy przez kilka. Może jakaś impreza była i rzucili nich o ścianę, nie wiem, mniejsza. Eee, no więc coś się dowiedzieliśmy. Może niedużo, bo niedużo, ale to zawsze coś, chyba. My musimy sobie na pewno ogarnąć auto, jeszcze mają być te jakieś wyścigi. No to zobaczymy, jak to będzie wyglądać z tymi wyścigami. Eee, no i co, widzowie?
Czego my się jeszcze dowiedzieliśmy w sumie od Aidena? Tak w sumie pogadaliśmy bardziej na luzie. Aha, że mamy nie, że mamy patrzeć chłopakom na ręce, co robią. No w sumie to jest trochę mądre, no bo jednak jest szansa jakaś, nikła ponikła, ale jest, że nas y, zdradzą, no. Tak samo było z Jacobem na początku sezonu, widzowie. Jeżeli ktoś śledzi sezon od początku, chociaż nie wydaje mi się, żeby była taka osoba, ale polecam sobie nadrobić, bo no, można poznać tą historię, jak nie Kaja, to przynajmniej jakąś część historii e, wydarzeń, które się teraz dzieją i do których będą się odnosić przyszłe odcinki. Eee, jak na przykład skąd się poznaliśmy z Aidenem i, i tak dalej. I jakoś sobie nakreślić, kim jest Aiden. E, Aidena możecie tak samo znać z kanału Alta, ponieważ no Alt ma swoją serię Życie Przestępcy, więc zapraszam, żebyście tam wbijali do niego, możecie sobie obczaić, co, kim jest Aiden, co się u niego dzieje i bardziej może trochę poznać miasto niż u mnie, bo u mnie się tak nie dzieje jakoś dużo. Coś tam jak poznaliśmy Bladesów, ale w sumie nie wiemy do końca, kim oni są. Aiden ma jakieś większe pojęcie, więc... Więc wychodzi na to, że on się zna się i pewnie walczył z Bladesami. No zobaczymy, widzowie, czego się jeszcze dowiemy w najbliższych odcinkach. Jak potoczy się... E, jak potoczy się nasza walka z Marabuntą. No i co, widzowie? To było chyba na tyle. Więc co? Siema.